Witajcie, z tej strony TaLLib. Znajdujemy się w Lublinie, przed Centrum Kultury. To właśnie tutaj zaczęła się moja przygoda z muzyką reggae. Na początku nie było łatwo. To właśnie tutaj poszedłem na pierwszy lubelski sound system Love Sensi Music i to właśnie tutaj, w tym budynku, dałem pierwszy swój solowy występ. Było to jakieś 10 lat temu. Od tamtego czasu jestem ambasadorem muzyki reggae. Tworzę, ćwiczę, trenuję, piszę, śpiewam, gram koncerty. Bardzo sumiennie pracuję, poszerzam grono swoich fanów, spotykam wspaniałych ludzi na swojej drodze. Daję z siebie wszystko. Od 3 lat gram ze wspaniałymi instrumentalistami D'Roots Brothers. To właśnie oni będą towarzyszyli mi na scenie. Po długim czasie oczekiwań daliśmy z siebie 110% energii. Nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać, czego oczekiwać, bo jest bardzo dużo wykonawców, którzy mają coś do pokazania. Tak więc nie było łatwo, ale udało nam się. To właśnie dla Was tam jesteśmy. Tak więc oglądajcie nas, TaLLib, pozdrawiam. I do zobaczenia wkrótce.
Ładnie wygląda.